Za mną obraz świętej Urszuli, Dziewicy i Męczennicy, pochodzący z pierwszego klasztoru braci Bonifratrów w Krakowie. Chciałbym wam powiedzieć o wierze. Na samym wstępie zobaczmy, czym jest brak wiary, byśmy mogli odkryć prawdziwą wiarę. Brakiem wiary jest lęk. Zobaczcie, że w Ewangelii Jezus za każdym razem konfrontuje brak wiary z obecnością lęku. Gdy podczas burzy na jeziorze uczniowie są wylęknieni, Jezus mówi: czemu tak bojaźliwi jesteście, tak brakuje wam wiary. Do Jaira, który gdy idzie wskrzesić Jezus jego córkę, mówi: nie bój się, wierz tylko. Gdy nie mamy wiary, zaczynamy się lękać. I mamy takie podstawowe lęki. Boimy się na przykład wyśmiania, drwin, odrzucenia. Mamy też takie cięższe, cięższe lęki w sobie, że boimy się, że kogoś stracimy, że nie zasłużymy na czyjąś miłość, że na przykład e, e, sami umrzemy. I jak wierzyć w tych, w tych czasach, które mamy dzisiaj, gdy, gdy świat jest pogrążony w tym ogromnym lęku? Otóż przykład daje nam święta Urszula. Zobaczcie, że na tym obrazie anioł daje jej palmę męczeństwa i wskazuje miejsce, gdzie ma umrzeć. Co robi święta Urszula? Patrzy z pokorą w niebo i lekko się uśmiecha. Gdy skończymy być dyrektorami świata i uznamy naprawdę, że Bóg jest z nami i że jest Bogiem mocnym i że wszystko może i nigdy z nas nie rezygnuje i zawsze nas kocha, to przestaniemy się od razu lękać. Będziemy wierzyć, że ktoś mocniejszy jest niż nasze problemy, niż nasze zmartwienia, nasze choroby. Bóg jest z nami. Wiary nie wyprasza się pobożnościami. Wiarę można zdobyć dopiero wtedy, gdy się zobaczy swój lęk, z pokorą przyznaję się do niego i zwracam się do Boga. Boże, ratuj. Zobacz, jak bardzo jestem odłączony od Ciebie, jak jestem w ogromnej ciemności, jak bardzo się boję. Daj mi wiarę, że jesteś obecny. Daj mi wiarę, że kochasz.
Słowo na dziś z listu do Hebrajczyków. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala.